Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz. Witam Cię, drogi widzu, w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Mamy dzisiaj 23 grudnia, także 23 vlogmas właśnie się pojawia. No i co, dzisiaj już można powiedzieć, że jest to dzień przed zakończeniem vlogmasów, także naprawdę nie wiem, kiedy to zleciało. Dzisiaj chcę się też zająć, już tak finalnie posprzątać nie tylko tutaj mój pokój, ale też ogólnie posprzątać cały, może nie cały, ale większość mieszkania. No i co? Tak szybko przeleciały te vlogmasy, że naprawdę nawet nie wiem kiedy. Mam też jeszcze do zmontowania parę filmów do publikacji, więc też będę miał dzisiaj tutaj co robić. No i co? Ja myślę, że bez zbędnego przedłużania się zabieram do roboty. Za oknem pochmurno, także no nie jest to za ciekawa pogoda, ale jakoś tam trzeba sobie poradzić, nie? Dobra, to co? Ja się tutaj nie będę rozgadywać, tylko po prostu biorę się do roboty. Tutaj mam jeszcze mojego laptopa, także zaraz go tutaj odpalę i będę wrzucać kolejny film na drugi kanał gamingowy, bo mam jeszcze 3 do opublikowania, więc no muszę to zrobić, no bo chciałbym przed świętami już mieć tutaj wszystko popublikowane, więc prawdopodobnie dzisiaj wlecą dwa. Jeden wleci teraz, drugi wleci na wieczór albo po południu. Zobaczymy jak to się tam poukłada. Dobra, nie rozgaduję się, biorę się do roboty.
No dobrze. Słuchajcie, dostałem parę pytań w poprzednich vlogmasach, więc pomyślałem sobie, że tak na ostatni dzień przed końcem vlogmasów po prostu sobie odpowiem na te pytania. Jest parę pytań, więc na parę tutaj odpowiem. Więc tak, pierwsze pytanie, nie myślałeś, żeby nagrać coś na zewnątrz, jakieś zakupy albo coś? Znaczy słuchaj, ja ogólnie nagrywam na zewnątrz też. Nie ma tak, że ja po prostu nagrywam tylko w domu i koniec, kropka. Po prostu vlogmasy akurat tak się potoczyły, że głównie były z domu, bo miałem dużo na głowie, bo i praca, i jeden kanał, drugi kanał. Jeszcze tutaj trzeba było poogarniać w domu, pomontować to wszystko, więc po prostu, no że tak powiem, wszystko robiłem na szybko. Także no dlatego tutaj vlogmasy też wyszły właśnie w taki sposób, a nie w inny. No dlatego też i były vlogmasy łączone, bo jakbym na przykład miał codziennie robić osobnego vlogmasa, tak żeby one codziennie były publikowane i codziennie wszystko zmontowane, to ja bym tak szczerze powiedziawszy to nie miał kiedy spać. Dobrze, kolejne pytanie. Pracujesz? Jeżeli tak, to co robisz? Tak, pracuję na etacie. Zresztą to, co chwilę temu powiedziałem. Pracuję na etacie. Ogólnie w jakiej firmie to nie będę mówić, po prostu nie chcę. Ale ogólnie branża budowlana. Kolejne pytanko. Mieszkasz sam czy z rodzicami? Powiem tak. Mieszkam z dziadkami, plus moja mama mieszka razem z nami. Moi rodzice są po rozwodzie, więc ja mieszkam z dziadkami i moja mama również mieszka z nami.
Ulubiony kolor? Żółty, taki żółto-pomarańczowy, lekko taki podchodzący pod miedziany, pod pomarańcz, coś takiego. No i oczywiście czarny. I ulubiona potrawa. Ojejku. No tutaj ulubiona potrawa. Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Dużo rzeczy lubię, dużo rzeczy polubiłem, ale czy mam jakąś taką naprawdę mega, mega ulubioną potrawę? Raczej chyba nie. Raczej chyba nie. No i tyle. No dobra. Także to tyle, jeżeli chodzi o pytanka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadawać tutaj pod tym vlogmasem. Także postaram się odpowiedzieć. Dobrze, słuchajcie, właśnie otrzymałem powiadomienie, że jest paczka do odbioru. Jak możecie tutaj zauważyć, gotowa do odbioru. I tak, mówiłem, że już więcej paczek w tym roku nie będzie, ale z racji tego, że mam tutaj nowy sprzęt, drugi sprzęt, który no, jest praktycznie obok, miał iść generalnie do sprzedania, ale po moich wszystkich tutaj przemyśleniach i tak dalej, ten drugi sprzęt, czyli po prostu tą starą kamerę od Sony po prostu zostawiam, w cudzysłowie starą, bo będę ją po prostu używać sobie jako kamerę internetową, właśnie między innymi do nagrywania tutaj materiałów z gier, czyli właśnie na drugi mój kanał gamingowy. No i też właśnie do streamowania będę używać właśnie tamtej kamery. Więc postanowiłem, że zostawię tą kamerę, zostawię ją z tym obiektywem, który mam teraz założony. I właśnie do tej kamery zamówiłem specjalną baterię, która musi być pod stałym zasilaniem, plus do tego też właśnie dość mocny zasilacz. Z racji tego, że ta kamera akurat ma taki problem, że Dość szybko się bateria rozładowuje, natomiast jeżeli jest podłączona do kabla, to wytrzymuje trochę dłużej, ale mimo wszystko i tak ta bateria, ten procent się nie utrzymuje lub nie idzie w górę, tylko on spada, ale o wiele wolniej. Więc na przykład w przypadku jak robię streama, no to muszę zwrócić uwagę na to, że aby tutaj była właśnie ta bateria naładowana w 100%, najlepiej w 100%, tak żebym mógł po prostu na spokojnie tego streama sobie zrobić. Ale stwierdziłem, że jest właśnie specjalna bateria, która umożliwia mieć cały czas pod stałym prądem i ta kamera bez problemu normalnie będzie działać. Więc po prostu stwierdziłem, że coś takiego sobie zamówię razem z zasilaczem. Zasilacz przyszedł wczoraj, czyli 22 grudnia. I ogólnie ta bateria miała przyjść dopiero po świętach, bo mam tutaj też nawet zaznaczone, tutaj do góry, nie wiem czy to dobrze będzie widać, mam zaznaczone paczka w weekend. Docelowo miało to właśnie być najpierw właśnie w sobotę po świętach, no ale tutaj właśnie sprzedawca i też kurierzy no spisali się naprawdę na medal. No i mam tą paczkę do odbioru właśnie dziś. Dobra, mam już tą paczkę wyciągniętą. Ta, co przyszła wczoraj, też już mam ją tutaj przyniesioną. Dziwne, bo po prostu tak przyjechała. Żadnego opakowania, żadnego listu przewozowego, nic. Po prostu tak była włożona. Dziwne, ale coraz więcej właśnie w taki sposób zaczyna przyjeżdżać. Bo kiedyś zamawiałem mikrofon inny niż ten, co mam teraz tutaj założony. I też przyjechał po prostu normalnie w opakowaniu tym oryginalnym i nie było żadnego dodatkowego opakowania, na przykład tak jak właśnie w przypadku tego. No dobra, mamy tutaj tą baterię.
Dobra, ale leciutka jest ta bateria. Masakra. Ale fajny, fajny właśnie pomarańczowy kolor. Też fajnie, bo jest tutaj kabel sznurkowy, także mega. No i wejście USB typu C. Jest to firma Gkine. Nie wiem, czy to się tak czyta, czy jak, ale bardzo, bardzo fajna. No i jest to właśnie model PDVF, czy FW50. Tutaj macie z tej strony też. Także fajnie, fajnie tutaj jest to rozwiązane. No i od razu do tego jeszcze zasilacz i tutaj zasilacz Ugreen. No, powiem Wam, że sporo waży. Jest to dokładny model Nexode X. Tak to wygląda. Dobra, podłączymy pod USB pierwsze, USB-C pierwsze i mamy cały zasilacz zmontowany, wszystko razem z baterią, także mogę przejść teraz do wymiany samej baterii. Dobra, mam tutaj taki rozgałęźnik pod USB-C. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, pod USB-C. Ja sobie tak pomyślałem, że sobie po prostu wyprowadzę tu od mojego laptopa. Tutaj sobie założyłem przejściówkę i po prostu to wepnę tu. No i bezpośrednio bateria do tej tutaj kamery.
No dobrze, jest już pod stałym zasilaniem, tak jak tutaj możecie zauważyć. No i co? Nie trybi. No jest na ON i nie trybi. Ogólnie dziwne. Nie wiem dlaczego tu nie chce zatrybić. No i słuchajcie, nie trybi. Nie wiem, już przestawiałem go tutaj. Zrobiłem mu inne ustawienia, żeby może coś by to dało, ale niestety, ale nie trybi. Że pytanie, czy po prostu aparat nie widzi tej baterii, czy po prostu z tą baterią jest coś nie tak, bo jak założę tą oryginalną, to jest oryginalna od Sony, to bez problemu się włącza. Jak założę tą, zero jakiejkolwiek reakcji. Więc spróbuję jeszcze jedno ustawienie tutaj zrobić, w co wątpię, że to da radę, ale spróbuję. Spróbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Tymczasem ja już tutaj Was nie będę zanudzać. Otwórzmy sobie jeszcze tylko szybko kalendarz adwentowy. Dzisiaj jest 23, więc otwieramy 23. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy choinkę. Los 3. No jak na złość łapie mnie, a nie... O, mamy choinkę. Także bardzo fajnie, bo jutro już mamy 24. Także ciekawi mnie, co jutro będzie pod 24, ale to się przekonamy jutro. Smacznego.